Czyli witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Pan Parówka, a to jest pierwszy poradnik. Otóż jak założyć Facebook'a. Tak, no to zacznijmy, no przejdźmy do rzeczy. No to myślę, że macie, tak myślę, że będziecie mieli lekkie lagi, ale to myślę, że wam nie przeszkodzi. Na początku wpisujemy imię. No to ja tam wpiszę jakieś DSWD, nie? I tutaj też sobie też, ale wy możecie oczywiście swoje podać wszystko, nie? Tutaj podajecie adres, e-mail. Ja tutaj nie podaję, już mam konto. I tutaj wpisujecie hasło, nie? No to tam wpiszę taki przypadkowy, nie wiem, na przykład. Teraz to skopiuję. Tutaj jakieś hasło, nie wiem. Q, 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 nie? Dzień tutaj wybieracie, a musicie, nie możecie mieć, musicie mieć poniżej, znaczy możecie mieć 1995, ale nie wzwyż, bo wtedy będziecie za młodzi. To ja sobie wezmę 1904, wezmę mężczyzna i rejestracja. Czekamy wtedy chwilę, to nam jak widzicie się ładuje wszystko pięknie. <clears throat> To może się trochę robić, bo no właśnie już się teraz zrobiło. No może tam się chwilę potrwać, bo wszystko analizuje i tak dalej. Tutaj możecie wyszukać swoich znajomych. Tutaj jeszcze hasło musicie, ale możecie wziąć także pomiń ten krok i później to zrobić. Jeszcze pomiń ten krok i pomiń. Możecie wszystko pomijać tutaj. Wszystko, nie? Pomiń. Już będę wam, możecie sobie sami zrobić tutaj wszystko. <clears throat> Tutaj też można sobie zdjęcie jakieś wstawić. I jeżeli ktoś jeszcze nie potwierdził, to trzeba wejść na WP. <clears throat> O, widzicie tutaj. Witaj, to sobie wygląda mail z WP. Nie działa. Wpisz prawidłowy adres e-mail. <clears throat> I tutaj musicie prawdziwy podać, bo tak to nie zadziała, nie? I tutaj macie Facebooka, tylko musicie na WP wejść, nie? I tam potwierdzić wszystko. No i co, to by było wszystko z mojej strony. I wiecie, ja się z wami żegnam. Cześć, tak więc cześć, pa i na razie. Aha, zapomniałem jeszcze jednego.
Jeszcze za niedługo wstawię poradnik, jak stworzyć swoją pocztę. No, wiem, że każdy pewnie wie, no ale wiecie, dla tych takich amatorsów, nie, nobów wstawię, nie? Dobra, to ja się z wami żegnam. Aha, jeszcze jedno. Tutaj macie, nie, takie, kogo tutaj możecie zaprosić. Tutaj jak ktoś na przykład, jak macie kogoś znajomych i ktoś do was napisze, to tutaj możecie, nie, zobaczyć, co do was napisał, lub możecie tutaj będziecie mieli w tym, o tutaj właśnie będziecie mieli swoich znajomych, lecz tutaj akurat nie mam żadnych teraz. A tutaj macie na przykład, jak was ktoś do jakiejś gry zaprosi albo coś w tym stylu. No dobrze. Tak, więc ja się z wami żegnam. Cześć i pa i na razie. Żegnam was. No, pa, pa.